Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Witam Was bardzo serdecznie wokół Słowa Bożego, które daje nam nadzieję zmartwychwstania Chrystusa, tego, który ukazuje się w pełni jako Chrystus Pan zmartwychwstały. Bóg jest nieprzewidywalny. Miałem taką sytuację tuż po święceniach, gdy posługiwałem w szpitalu. Podszedłem do łóżka jednego chorego, który był w śpiączce i wtedy jego żona mówi: proszę księdza, on nic nie słyszy, on już jest w śpiączce. Ja zacząłem modlitwę, zacząłem sakrament namaszczenia chorych i pytam, czy żałujesz za te grzechy? Kobieta mówi: proszę księdza, on nie słyszy. Ja mówię: proszę pani, proszę mi pozwolić pomodlić się i wypełnić te czynności, które mam do wypełnienia. Pytam jeszcze raz, czy żałujesz za wszystkie swoje grzechy? Słuchajcie, niesamowite. Chory otworzył oczy. Powtórzyłem jeszcze raz, czy żałuje pan za wszystkie grzechy z całego życia? Jeżeli tak, to proszę mrugnąć oczami. Mrugnął oczami. Kobieta, można powiedzieć, osłupiała. Ja dokończyłem czynności, udzieliłem sakramentu namaszczenia chorych. Jeszcze pojawił się lekki uśmiech na jego twarzy. Chwilę jeszcze miał otwarte oczy. Kobieta nie mogła wyjść z wrażenia. Nie ukrywam, że ja też poczułem taki dreszcz, bo nie spodziewałem się tego, że tak będzie. Ja liczyłem na to, że mimo że nie otworzy oczu, że słyszy, że może w sercu żałować. Natomiast zadziało się coś niesamowitego. Do tego stopnia, że gdy skończyłem już obchodzić oddziały, z takiej swojej ludzkiej ciekawości zajrzałem do sali. Tam już był ten człowiek dalej w śpiączce. Kobieta bardzo płakała i mówi: proszę księdza, nie wierzyłam. Nie wiedziałam, że może dokonać się taki moment, nawet jeśli on odejdzie, to mam pewność, że żałował. Miałam jeszcze tą sekundę, w którą na mnie spojrzał. Widziałam jego uśmiech. Widziałam, jak on spotyka się z Chrystusem, który daje mu radość i daje mu możliwość spokojnego przejścia. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Marię Magdalenę, która pochyla się nad pustym grobem Jezusa.
Jej serce, można powiedzieć, że napełnione jest mrokiem żalu, bólu i niezrozumienia. Dlaczego zabrano jej Pana? Gdzie On jest? Mimo tego, że On znajdował się tuż obok, stał, to ona jeszcze Go nie widziała. Była tak zapatrzona w tą beznadzieję, w ten grób, w tą niemożliwość, że nie była w stanie uwierzyć w to, że On stoi tuż obok niej. Dopiero ten dialog, dopiero gdy On powiedział Mario, ona Rabbuni, to znaczy nauczycielu, dopiero wtedy go rozpoznała. A ja? Czy potrafię rozpoznać Jezusa w moim życiu? Czy potrafię zauważyć Jego obecność w tych beznadziejnych sytuacjach naszego życia, w których nie jesteśmy w stanie sobie sami poradzić? Czy opierasz to tylko na swoich siłach? Czy pozwalasz Jezusowi, aby to On kształtował i kierował Twoim życiem? Zdejmij klapki z oczu i rozejrzyj się dookoła, a zobaczysz, że On jest. On żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus.